Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych. Witam gości zgromadzonych w sali notowań. Witam internautki i internautów na kolejnym debiucie na rynku NewConnect. Dzisiaj na rynku NewConnect debiutuje spółka Punch Punk. Pod tą nietuzinkową nazwą kryje się firma, która działa już od kilku lat i ma dorobek w branży, w branży Game Dev, czyli Game Development. A jest z nami autor tych sukcesów, prezes zarządu Krzysztof Grudziński. Witam serdecznie, panie prezesie. Oddaję panu głos.
Witam, to dla spółki bardzo duży dzień. Finał mojej czteroletniej pracy, mojej czteroletniej pracy i pracy zespołu. Chciałbym podziękować przede wszystkim ludziom, którzy jakby pomogli mi znająć miejsce w Game Devie, panu Krzysztofowi Kostowskiemu, Aleksemu Uchańskiemu, panu Wojtkowi Niesyto oraz mojemu drogiemu zespołowi, który w zasadzie każdego dnia pomaga nam, pomaga mi i ciężko pracuje po to, żebyśmy mogli robić kolejne projekty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę państwa, firma Punch Punk ma już pierwsze sukcesy za sobą. Przeprowadziła skutecznie z sukcesem emisję akcji, publiczną emisję akcji w ubiegłym roku. Pozyskała półtora miliona złotych na rozwój i dzisiaj jej akcje debiutują na rynku NewConnect. Serdeczne gratulacje dla wszystkich pracowników spółki, którzy przyczynili się do tego sukcesu. Przede wszystkim dla pana, panie prezesie. I żeby uczcić ten moment, mam przyjemność przekazać panu z najlepszymi życzeniami statuetkę rynku NewConnect, naszą Vivien, i życzyć dalszych sukcesów i dynamicznego rozwoju spółki, żeby wasze produkty trafiły do jak najszerszego grona klientów. Serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo fotoreporterom. Jeszcze będzie później czas na zdjęcia. A tymczasem yy, dowiedzmy się więcej, co kryje się pod tą tajemniczą nazwą Punch Punk. Panie prezesie, bardzo proszę.
Spółka Punch Punk operuje w trzech segmentach. Indie Premium to są gry, które jakby wychodzą z naszego serca. To są gry o większych budżetach. Mamy takie dwie premiery za sobą. One wyróżniają się oryginalną stylistyką, narracją. W tej chwili będziemy pracować nad takim naszym największym projektem, za którym chwilę opowiem. Kolejna nasza działalność to rynek wirtualnej rzeczywistości, który prężnie rozwijamy i też za chwilę Państwu zaprezentujemy, jak rozwija się on w naszej spółce. Trzecia noga, mówiąc bardzo biznesowo, to projekt Work for Hire. Mamy dobry, profesjonalny zespół. Obecnie w spółce realizujemy kilka takich projektów. Są to symulatory. W kilku z nich jakby wierzymy w nie i myślimy, że przyszły rok przyniesie nam na pewno dwie dobre premiery. Aha, cofam naszą prezentację. Nie mieliśmy próby. No o spółce. Początki działalności naszej spółki to dwa tysiące siedemnasty rok. Model biznesowy, o którym przed chwilą opowiedziałem, więc robimy rzeczy premium, robimy rzeczy V R-owe, robimy rzeczy work for hire. Wykorzystujemy rozpoznawalne, rozpoznawalne I P, o których też za chwilę opowiem. Współpracujemy też z rozpoznawalnymi, z rozpoznawalnymi polskimi studiami działającymi w branży game dev. No, takim bardzo znaną firmą jest firma Playway. Mamy też doświadczony zespół, który pracował przy takich grach na przykład jak Dying Light czy Ruiner. Tutaj sobie powiedzieliśmy te rzeczy, ale dlaczego ja się cofam, proszę Państwa? No, pewnie dlatego, że nie mieliśmy próby. Strategia spółki na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj tytuł Moonshine. Jakiś czas temu kupiliśmy prawa od autora Batmana Briana Azzarello. Tu mogą Państwo zobaczyć screeny już właściwie z gotowego dema gry. Mam nadzieję, że za jakiś czas pojawią się bardzo dobre informacje dotyczące tego tytułu. Szczegółów nie mogę zdradzić. Aha, i znowu się cofam, czyli to nie będzie jakby... Kolejna rzecz, realizowane projekty. W firmie widać, że ten ręcz jest bardzo duży. Robimy dwie bardzo, dwa, bardzo duże teraz produkcje V R-owe. Kończymy grę Barn Finders spółki Duality Games, która była bardzo dużym sukcesem na P C-cie. Aktualnie już jest otwarta karta Steam, kończą się ostatnie testy. Myślimy, że trzeci lub czwarty kwartał to będzie premiera tej gry. Pracujemy wspólnie nad tym z firmą Duality. Kolejny duży tytuł V R-owy to gra Drug Dealer, którą też kończymy porting. To jest gra wydana w wersji P C, P C na firmie Movie Games. Liczymy, że te dwa tytuły będą jakimiś sukcesami pod koniec tego roku dla naszej firmy, a także dla Duality i Movie Games. Robimy jeszcze grę Godzilla V R-ową, której za chwilę Państwu też pokażemy pierwsze materiały. Grę X, którą, na którą też pracujemy. To, co jest dla nas jeszcze ważne w tym roku, to gra Yacht Mechanic Simulator, która prawdopodobnie będzie miała premierę w tym roku jeszcze. Tutaj chciałbym odpalić YouTube'a teraz dla Państwa. To jest właśnie trailer gry Barn Finders V R.
Poprosiłbym jeszcze o drugi trailer i zaraz omówię. Do gry Godzilla to pierwszy raz pokazujemy materiały. Gra ukaże się w czwartym kwartale tego roku. Też wierzymy, że będzie drobnym, mam nadzieję, że dużym, ale mam nadzieję, że będzie może drobnym, może dużym sukcesem. Planujemy premierę i na Steamie, i na platformach Oculusa. Poproszę o trailer. Wracając jeszcze do tematu gry właśnie Kaiju Godzilla, jest to gra, której naszym zdaniem jeszcze na rynku nie było. Wszystkie dotychczasowe produkcje V R-owe opierały się na takiej bazie, że gracz, który wcielał się w rolę właśnie Godzilli, mógł jedynie niszczyć miasta. My robimy pierwszą grę na świecie, w której gracz może bronić się przed drugimi jednostkami. Do dyspozycji będzie miał niszczenie w zasadzie w jakiejś rozszerzonej wersji wszystkich największych miast na świecie. Planujemy także tryb multiplayer. Tutaj demo interaktywnego filmu Aida. Trwa właśnie aktualnie submisja Steama i trwa również odzyskanie właśnie grantu z Kreatywnej Europy. Zasadniczo teraz odbywa się audyt, liczymy, że w ciągu dwóch, trzech miesięcy otrzymamy zwrot już z Kreatywnej Europy. Jest to kwota stu trzydziestu siedmiu tysięcy euro, czyli dość duży zastrzyk do studia Punch Punk w najbliższym czasie już. Tu mamy jeszcze właśnie nasz taki pipeline Premier Work for Hire. Trzeci, czwarty kwartał to Yacht Mechanic Simulator, który wydajemy właśnie dla firmy Image Power i grupy Playway. Czwarty kwartał to, jak widać, dość dużo premier V R-owych. Możemy sobie policzyć, że to aż pięć gier V R, więc jest to dość spore uderzenie z naszej strony. Strategicznie myślimy, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim chcielibyśmy jeszcze podpisać kilka nowych kontraktów. dwa tysiące dwudziesty rok to też gra, w którą bardzo wierzymy, to jest gra Rover Bike Simulator, bardzo wdzięczny temat, o dużym zasięgu. Robimy to dla spółki Manager Games, jest to symulator jazdy rowerem, będą tam trasy, no i różne fajne rzeczy dla graczy, którzy lubią rowery. Myślimy aktualnie też o nawiązaniu współpracy z prawdziwymi markami rowerowymi. I dwa tysiące dwudziesty trzeci gra to Moonshine, tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że niebawem kilka dobrych newsów dotyczących tej gry.
To w zasadzie pokazuje, jak mamy duży range produktów i co jest naszym celem, znaczy moim celem, celem spółki jest zbudowanie portfolio dziesięciu do dwunastu gier w ciągu najbliższego roku. Gaming. Gaming to w zasadzie wsparcie bardzo duże naszej spółki. Realizujemy narzędzie graficzne. Wartość tego wsparcia z Gaminga to trzy miliony złotych. To będzie też procedowało się aż do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Aktualnie jesteśmy w pozyskiwaniu drugiej części dofinansowania. Kwota będzie wynosiła czterysta czterdzieści trzy tysiące złotych. W tym roku otrzymaliśmy pierwsze czterysta czterdzieści trzy tysiące, czyli to prawie milion złotych do spółki jeszcze w tym roku z tego kontraktu. Dziękuję Państwu bardzo. Przepraszam za mały stres i oto oto narzędzie, które przesuwa się z, z prawej do lewej, czyli nie z lewej do prawej. Być może jest to jakiś chiński model. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie, za tą prezentację. Krzysztof Grudziński, filmowiec na rynku gier. Szczególnie inspirująca ta Godzilla, ale to tak dla mnie osobiście. Serdeczne gratulacje z okazji dzisiejszego debiutu. Życzę dalszych sukcesów firmie. No i tak jak wszystkim, kiedyś chciałbym powitać pana tutaj na rynku głównym. Także życzę, żeby rosła kapitalizacja spółki, żeby przybywało grono zadowolonych klientów i inwestorów.
Ja też chciałem podziękować inwestorom, tym, którzy, szczególnie tym, którzy zechcą z nami zostać dłużej i wierzą w spółkę i w nasze premiery w ciągu najbliższych dwóch lat. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Dziękuję gościom za udział w dzisiejszym debiucie. Dziękuję internautom. To był siedemnasty debiut na rynku NewConnect w tym roku i czterdziesta ósma spółka na rynku NewConnect z branży gamingowej. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne debiuty. Do zobaczenia. Już wkrótce. Dziękuję.